Cześć! Tu Horyzont A I, Twój kompas w świecie sztucznej inteligencji. Słuchasz wtorkowego audio newslettera, w którym dziś poruszymy następujące tematy. Polska wdraża unijny A I Act. A I na medal, sztuczna inteligencja na igrzyskach. Poznaj VASA jeden. Microsoft rewolucjonizuje A I. Edytor genów A I. A I na wynos, czyli szybkie linki. Narzędzia A I. Limitless, Packify, Noctie A I. Jest też zabawa Real or Fake oraz rabat na bestseller Nadchodząca Fala. Zanim jednak przejdziemy do meritum, krótki, ale ważny komunikat. Zmieniamy adres e-mail, z którego wysyłamy Ci newsletter. Chcesz dalej otrzymywać wiadomości ze świata A I i praktyczne poradniki? Dodaj adres newsletter małpa horyzont kropka A I do swoich kontaktów. Tymczasem przejdźmy do wieści. Horyzont trzyma rękę na pulsie. Polska rozpoczęła wdrożenie unijnego A I Act. trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Parlament Europejski zatwierdził nowe rozporządzenie. Akt o sztucznej inteligencji. Pełną treść aktu w języku polskim znajdziesz w linku na mailu. Jest to pierwsze tego typu na świecie prawo, które w sposób całościowy ma uregulować sektor A I. Ministerstwo Cyfryzacji rozpoczęło pracę nad wdrożeniem A I Act do polskiego prawa i już teraz zaprasza do udziału w prekonsultacjach. To szansa dla wszystkich interesariuszy sektora A I, by wpłynąć na kształt przyszłych regulacji, mówi komunikat ministerstwa. Takie podejście ma zapewnić, że technologie A I będą rozwijane i stosowane w sposób odpowiedzialny oraz zgodny z potrzebami wszystkich zainteresowanych. Wspólnie z ekspertami chcemy wypracować przyjazny i bezpieczny ekosystem A I w Polsce. Dariusz Standerski. Pierwszym etapem prekonsultacji było odpytanie zainteresowanych wdrożeniem o to, jak konstruować organy, które w przyszłości będą zajmować się nadzorem nad A I. A I na medal, czyli algorytmy na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. M K O L zapowiedział, że zamierza wykorzystać potencjał A I. W ramach przygotowań do Igrzysk w Paryżu, które rozpoczną się za mniej niż sto dni, planowane jest użycie technologii na wielu płaszczyznach, zarówno w trakcie imprezy, jak i później. Jakie są plany wykorzystania A I? Ochrona sportowców przed hejtem online, na przykład Bodyguard A I App, wykorzystanie A I do realizacji transmisji, a nawet do sędziowania oraz do odkrywania talentów przyszłych medalistów. Wykorzystania A I dla celów bezpieczeństwa, w tym systemy wideo, wykrywające potencjalne zagrożenia, na przykład porzucone paczki, czy analiza wzrostu zatłoczenia kluczowych miejsc na arenach. A I w tym zakresie będzie testowana podczas innej paryskiej imprezy poprzedzającego olimpiadę, wielkiego turnieju tenisowego Roland Garros. Turnieju, który promowany jest plakatem wygenerowanym przez, a jakże, A I. Zobacz, jak wygląda oficjalny poster imprezy. Link na mailu.
Teraz czas na to, abyś poznał VASA jeden, czyli Microsoft rewolucjonizuje A I. Microsoft opracował technologię sztucznej inteligencji o nazwie VASA jeden, która umożliwia tworzenie krótkich filmów, na których osoby na zdjęciach mówią w synchronizacji z nałożonym dźwiękiem. Model ten może także dostosowywać mimikę i ruchy głowy, by całość wyglądała jak najbardziej naturalnie. VASA jeden radzi sobie z nietypowymi danymi, takimi jak artystyczne zdjęcia, śpiew czy mowa w innym języku niż angielski. Sprawdź, jak wyglądają filmy stworzone przez VASA jeden. Link w mailu. Edytor genów A I. O co chodzi? Biotechnologiczny startup Profluent opracował innowacyjną technologię sztucznej inteligencji, której zdolności mogą zrewolucjonizować edycję genów. Firma wykorzystuje metody podobne do tych, które napędzają chatboty typu ChatGPT, tworząc możliwość generowania makiet mikroskopijnych fragmentów D N A i edytowania ich. W opublikowanym badaniu czytamy, że technologia oparta na CRISPR pozwala tworzyć zupełnie nowe edytory genów, analizując ogromne ilości danych biologicznych. Co więcej, startup udostępnił jedno z narzędzi, Open CRISPR jeden, na zasadach open source, co umożliwia naukowcom na całym świecie eksperymentowanie z tą technologią. A I na naszych oczach zmienia przyszłość medycyny, umożliwiając naukowcom szybsze dostosowywanie leków i metod leczenia do indywidualnych potrzeb pacjentów. O czym jeszcze w mailu? Koniecznie tam zajrzyj, bo linkujemy tam do takich treści jak nowe funkcje A I w Adobe Premiere Pro, zobacz, co potrafią. Poszukujesz rozwiązań A I lub chcesz tworzyć rozwiązania dla firm. Oto marketplace łączący M S P i dostawców rozwiązań A I. A I czy już sztuczne mózgi? Wykład profesora Ducha. Drake użył A I do sklonowania głosu Snoop Dogga i Tupaka w swoim utworze. Jak to brzmi? Czy Polska stanie się globalnym hubem outsourcingu A I? Analitycy banku P K O prognozują przyszłość rynku pracy. Amerykańska armia używa A I do sterowania F szesnaście plus człowiek versus A I. Sztuczna inteligencja w Formule jeden. Przeczytaj o A I w padoku. Oprócz tego w narzędziowniku znajdziesz Clips A I, który nagrywa Twoje spotkanie biznesowe, tworzy transkrypcję, podsumowuje meeting, a także narzędzie do tworzenia projektów opakowań produktów lub wizualizacji opartej na opisie lub referencyjnym zdjęciu. Przypominam, że w zawartości maila także obiecany kod rabatowy na zakup bestsellerowej nadchodzącej fali, tylko dla społeczności. Na dziś to tyle. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, a w komentarzu na mailu z przyjemnością przyjmiemy Twój feedback. Co Ci się podobało, a co możemy zmienić? Na dziś to tyle. Dzięki za odsłuchanie, do usłyszenia w czwartek.